Tu widać tą młodość, widać tak samo tu, przed tą scenę i niech tak pozostanie, bo młodość ma to do siebie, że prze do przodu. Chciałbym w tym momencie podziękować pani burmistrz za wspólne inicjatywy, za wspólne realizowanie wielu inwestycji powiatowo-gminnych, za realizowanie wspólnie z powiatem garwolińskim Orlika, bo to jest inwestycja, która ma przede wszystkim służyć mieszkańcom Żelechowa, ale równocześnie podnosić poziom kształcenia i podnosić funkcjonalność szkoły ponadgimnazjalnej, czyli dawnego liceum. Dziękuję za inicjatywy drogowe. To wspólnie razem realizujemy wiele, wiele takich cennych inicjatyw, jak choćby budowa drogi pomiędzy Władysławowem a pomiędzy Anielowem. Mamy w planach wiele, wiele jeszcze innych podobnych spisanych na naszą najbliższą kadencję, bo zawsze twierdzę, że wspólnie można więcej, że ten Żelechów ładnieje, ale poprzez pracę, wspólną pracę burmistrza, Rady Miasta, jak również mieszkańców Żelechowa. To mieszkańcy Żelechowa powodują, że rozwój tego miasta jest możliwy. Serdecznie z tego miejsca dziękuję, na ręce pani burmistrz złożę list gratulacyjny i życzę, żeby ten klub, tak prężny, tak wspaniały klub, który w przeszłości był jednym z takich perełek powiatu garwolińskiego, żeby dzisiaj pokazał, co to znaczy być klubem Sęp Żelechów. Życzę zwycięstwa dla klubu żelechowskiego. Wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim wspaniałych jeszcze dzisiaj imprez, no bo dzisiaj dzień zabawy, dzień odpoczynku, a jutro już do pracy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo pani poseł i panu staroście.